8 stycznia tego roku ojciec Joanny Opozdy zabarykadował się w swym mieszkaniu w Busku-Zdroju z nową partnerką. Żona mężczyzny próbowała dostać się lokalu, by zabrać pozostawione w nim rzeczy osobiste. Towarzyszyli jej wezwani na pomoc policjanci, córki Joanna i Aleksandra oraz zięć Antoni Królikowski. W pewnym momencie Dariusz Opozda zaczął strzelać. O konflikcie w rodzinie Opozdów zrobiło się głośno już kilka miesięcy wcześniej, gdy Dariusz Opozda publicznie oskarżył żonę i córki, że odmówiły mu wsparcia finansowego po wypadku, jakiemu uległ na Madagaskarze 21 sierpnia 2021 roku. Mało pamiętam, co się wtedy działo. Wiem, że spadłem z balkonu, a kiedy obudziłem się w szpitalu, byłem w tak ciężkim stanie, że przyjąłem ostatnie namaszczenie. Po jakimś czasie poczułem się lepiej, ale teraz znów jest dramat, moja noga dosłownie zaczyna gnić, boję się, że niedługo wda się sepsa, opowiedział wówczas dziennikarce Echa Dnia, a przy okazji zaapelował do najbliższych, by ściągnęli go do Polski. Joanna Opozda stwierdziła wtedy w rozmowie z jednym z portali, że wysłała ojcu pieniądze na bilet powrotny do Polski. Leżę w szpitalu misyjnym i choć personel jest bardzo pomocny, to nie ma tu ani sprzętu, ani leków, które pomogą mi wyzdrowieć, skarżył się Echu Dnia, a na pytanie o pieniądze od Joanny przysiągł, że nigdy ich nie dostał. Mężczyźnie w końcu udało się wrócić do kraju. Nie przyleciał jednak sam. Wraz z nim w Busku-Zdroju zjawiła się, jak nazwał jego nową partnerkę w jednym z instagramowych postów Antoni Królikowski, kochanka przywleczona z Madagaskaru. 2 tygodnie po rodzinnej awanturze i kilka dni po opublikowaniu oświadczenia, że to on jest ofiarą przemocy ze strony żony, córek i zięcia, Dariusz Opozda zniknął z sieci. Po przeszło miesiącu okazało się, że był w szpitalu. 5 marca ogłosił na Instagramie, że przeszedł kilka operacji, ale powoli dochodzi do siebie. Pierwszy etap pobytu w szpitalu mija. Byłem ponad 40 dni. W końcu trafiłem na superlekarzy, co mają serducho i chcą pomóc, przeszedłem teraz 3 operacje, przede mną jeszcze kilka, mam nadzieję, że wszystko się dobrze dla mnie skończy, przeżyję i będę miał tą protezę kolana, wyznał pod selfie, do którego zapozował, siedząc na szpitalnym łóżku. Wkrótce po opuszczeniu szpitala ojciec Joanny Opozdy wrzucił do sieci zdjęcie swojego hotelu na należącej do Madagaskaru wyspie Nosy Be. Mój hotel gotowy, zapraszam, napisał, dając tym samym do zrozumienia obserwującym go internautom, że osobiście doglądał przygotowań do otwarcia nowego sezonu turystycznego. Dariusz Opozda, który w styczniu publicznie nazwał Joannę Opozdę oszustką i opublikował dowód na to, że aktorka przelała z jego konta na swój rachunek 46 tysięcy złotych, od awantury w Busku-Zdroju nie miał kontaktu z córką.
Na profilu biznesmena na Instagramie pojawił się wpis sugerujący, że definitywnie wykreślił Joannę oraz jej siostrę i żonę ze swego życia.